Stary, muszę ci opowiedzieć naprawdę szaloną historię o jednym kliencie. Serio, tego się nie da wymyślić. Wszystko zaczęło się jak zwykle. Kłótnia o cenę. On do mnie: chcę rabat. Człowieku, na mojej stronie już jest 40% zniżki. Ile jeszcze chcesz taniej? A on zaczyna grać na emocjach. Mam dużą rodzinę, w domu nie ma jedzenia, mama chora, nie mógłbyś sprzedać mi pasa 60% taniej? I ja myślę, naprawdę? Dlaczego twoje rodzinne problemy nagle mają być moim obowiązkiem? Przecież ja też mam swoje kłopoty i rachunki do ogarnięcia. A tak całkiem szczerze, jeśli twoje finanse są aż tak tragiczne, to po co w ogóle kupujesz ręcznie robiony pas ze skóry? Żeby było jasne, nie mam żadnej magicznej szuflady pełnej chińskich pasów. Wszystko tworzę własnoręcznie. Jeden pas to dla mnie pół dnia roboty, bo sprawdzam każdy detal, aż będzie idealny. I daję jeszcze dziesięcioletnią gwarancję. Więc mu odmówiłem. Co się stało? Natychmiast zaczęły się hejty w komentarzach, gość ma o sobie za dużo. Jego produkty to tani szmelc. Facet jest nadęty. Wysłałem mu wiadomość prywatną. Słuchaj, mogę ci zaproponować prostszy model, bez ręcznego szycia, sama skóra i włoska klamra. On się zgodził, ale po chwili znowu zaczął błagać o rabat. Tak, wiem, uległem. Miękki ze mnie gość, totalny frajer. Ale wtedy dopiero zaczęło się szaleństwo. Przyszedł do mojej pracowni i zgadnij, co przyniósł. Lupę. Bez żartów. Stałem i ledwo się powstrzymałem, żeby nie wybuchnąć śmiechem, kiedy on przez 5 minut pod światło oglądał mój pas jak Sherlock Holmes, próbując znaleźć choćby jedną wadę, żeby móc powiedzieć: daj mi rabat. A jak się skończyło? Był wściekły. Ale tylko dlatego, że absolutnie nic nie znalazł. Każdy szew idealny, skóra bez najmniejszego błędu. I musiał zapłacić pełną cenę. No i powiedz mi sam, co się w ogóle robi z takimi ludźmi? I uwierz, to nie był jeden jedyny taki przypadek. Zdarza się częściej, niż myślisz.